Nie tu, bo cię złapię za torbę, tylko zobacz tu. Hop. Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście, moi drodzy, jak zwykle dzisiaj jestem z mistrzem Jarosławem, który, moi drodzy, jak już wiecie, nie był na operacji w Tajlandii i wygląda dalej tak samo brzydko jak zawsze. No, moi drodzy, <laughs> moi drodzy, oczywiście żartuję. Moi drodzy, dziś wytłumaczę Wam technikę, która pokazała się kiedyś w rolce i zauważyłem, że wielu z Was nie zrozumiało, o co chodzi z tą techniką. Dlatego razem z mistrzem Jarosławem dziś ją wytłumaczymy. Zapraszam. Technika wyglądała następująco, czyli miałem kogoś, kto mnie trzymał i oczywiście nie trzymał tak, o, moi drodzy, jak to niektórzy pokazują w ten sposób. Tylko ktoś cię łapie, trzyma cię w taki sposób, zobacz, że nogi są w górze, <laughs> głowa w górze i za bardzo nie możesz nic zrobić. Oczywiście, moi drodzy, jak będzie trzymał tak jak na filmach u Zbysia, to możesz, wiesz, normalnie, Jarek, hrat, patrzcie. I teraz tak, mówicie, że można uderzyć z łokcia. No nie można, bo jeżeli on trzyma na tych rękach wyciągniętych, zobacz, to gdzie tym łokciem dostaniesz? Gdzie dostaniesz? Na dół łokciem, gdzie dostaniesz? Nie dostaniesz. Zobacz, jedyny, jeszcze możesz dostać skopa w krocze, tak? Więc jedyna możliwość, jaka ci pozostaje, to jest, zobacz, odchylić tą głowę do tyłu. I znowu, jak odchylisz głowę do tyłu, ktoś mówił, a z łokcia. No zobacz, łokieć jest ograniczony. Poza tym, jak ktoś cię trzyma w okolicach barku, zobacz, trzymaj, to mam tu ograniczone możliwości uderzenia. Jedyną możliwością jest odepchnięcie. Spójrz, idę lekko w bok, zobacz, czyli odpycham, żeby go wychwiać. Idę lekko w bok i muszę tu, kamera, muszę tu nacisnąć, wychodząc, zobaczcie, w bok. To jest jedyna możliwość, zobacz, hop raz i popatrz, hop, dwa i trzy, czyli bardzo szybko, zobacz. Powiesz, możesz kopnąć, zobacz, jeżeli ja oderwę tylko nogę, raz, o, widzisz, ta, jest problem, nie można tego zrobić. Słuchajcie, tutaj próbowanie czegokolwiek, jeżeli ja zacznę tu, zobaczcie, tyle, czyli Mam nadzieję, że mnie było słychać. Czyli pamiętajcie, tu jestem podniesiony, przytrzymany. Zobacz, te ręce odpychają głowę raz, zobaczcie. I wykorzystując ten momencik, tą sekundkę. I tu popatrzcie. Moi drodzy, mistrz Jarosław troszkę kontuzjowany. W porządku? Zobaczcie, spójrzcie. Aż mi upadł mikrofon. Moi drodzy, nie męczymy mistrza Jarosława. Obczepiemy go. No, także, moi drodzy, zrozumienie zasad. Jeszcze raz, szczególnie dla Was. Łokieć nie wchodzi w rachubę. Kopnięcie, podniesienie nogi nie wchodzi w rachubę. Tu zabawy jakieś, trzymaj mocno. Tu jakieś zabawy, zobaczcie, kopnięcie, lipa. Jedyne co, odepchnij głowę. Chodzi o to, że odpychając głowę, on nie może na ciebie napierać. Jeśli odepchnąłeś głowę, lekko popuściłeś i tu spójrz, nie tu, bo cię złapie za torbę, tylko zobacz tu, hop i dzwonisz, aha, jeszcze jedno, patrzysz, czy nie ma tam, wiecie, portfela i dzwonisz po kolegów. Moi drodzy, <laughs> dzięki, ta się trzeba poobczepywać. Moi drodzy, także specjalnie dla Was pokazaliśmy z mistrzem Jarosławem zasadę działania tej techniki. Dzięki, moi drodzy, i do zobaczenia.